Nie wiem, czy wiesz, ale jakiś realizowałem program, program reality show. To, to robiłem reality show, który był połączonym y, takim jak The Apprentice Trumpa.
Możesz powiedzieć.
To był reality show, gdzie ludzie, zapraszałem ludzi, tysiąc zgłoszeń miałem i nagrodą było milion złotych ode mnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie tak do rozwalenia, tylko to był, dostajesz milion złotych na nieruchomość, którą kupujemy wspólnie i re, re, robimy flipa tak zwanego. Czyli ja daję budżet, ty kupujesz mieszkanie, sprzedajemy to, remontujesz to mieszkanie, sprzedajemy to mieszkanie i ja ci pod moim okiem, ja ci pomagam, wspieram cię i zyskiem dzielimy się pół na pół.
Mhm.
Czyli to był jakby, była bitwa o milion, tak jakby milion budżetu.
Mhm.
No i realizowałem taki projekt w pandemii akurat.
Mhm.
Wszyscy filmowcy siedzieli na, w domu po prostu, nie, nie mieli pracy, bo filmy, wszystkie plany były pozajmowane.
Mhm.
Ja miałem fajnych reżyserów. Zrobiłem chyba sześć odcinków tego programu. Wiesz, musiałem paręnaście osób ściągnąć y, tych uczestników.
Mhm.
Y, ekipa cała filmowa z Warszawy, tak? Jakby na, na tydzień czy na półtora tygodnia różne plany. To, była, to był hardcore i z tego powstało parę odcinków i się okazało, że YouTube tego nie pokochał, bo to było zbyt telewizyjne.
Mhm.